Tutaj nad tą malutką Zatoką Dzikiej Róży jest naprawdę przepięknie. Zwłaszcza teraz, kiedy uprzątnęliśmy wszystkie śmieci. Ale jeszcze podejdę tam na tą prawdziwą zatokę, czyli za tymi drzewami. Zobaczymy, jak tam dzisiaj wygląda. Zaczął trochę kropić deszcz, ale nie ma to znaczenia. Piękny obrazek. Tutaj na jednym z przewróconych drzew była budka dla ptaków i ona niestety nie przetrwała upadku. No powoli coraz bliżej już do zielonych krzaczków. No i Zatoka Dzikiej Róży też przepięknie w tym lekkim wiosennym deszczu. Zapraszam do subskrypcji kanału i pozdrawiam widzów.